Witam serdecznie, z tej strony Jarek Tomczak z bloga warsztat volkswagen kropka blogspot kropka com. W dzisiejszym filmie chciałbym omówić temat plaka, popularnego plaka, który najczęściej wykorzystujemy do nabłyszczania plastiku w środku auta. Ja chciałbym omówić o jednym z alternatywnych sposobów wykorzystania plaka w samochodzie. Mianowicie o wykorzystaniu plaka jako konserwatora do uszczelek samochodowych. Okazuje się, że tego typu środek doskonale sprawdzi się w roli właśnie preparatu do konserwacji uszczelek samochodowych, a kosztuje znacząco mniej niż środek dedykowany do tego typu zadań.
Popularny plak ma wiele zastosowań. Jest to środek uniwersalny, który często sprzedawany jest jako produkt specjalistyczny. Na przykład wymieniony wcześniej preparat do uszczelek, nabłyszczacz do opon, konserwator plastikowych listew samochodowych. Wszystkie te środki łączy wspólny skład. Każdy z produktów zawiera silikon, który doskonale chroni plastik i gumę przed starzeniem oraz nadaje jej świeży wygląd po zaaplikowaniu. Należy zwrócić uwagę, że w zasadzie popularny plak ma najlepszy stosunek wartości do oferowanej jakości. Dzięki temu możemy zaoszczędzić parę złotych podczas zakupów. Pojemnik plaka siedemset pięćdziesiąt mililitrów to koszt około dziesięć złotych. Natomiast o połowę mniejszy preparat do uszczelek, pojemność w granicach trzystu mililitrów, kosztuje około osiem złotych. Różnica w cenie jest wyraźna, a po zastosowaniu w zasadzie ja osobiście różnicy nie widzę. Ja korzystam z zwykłego plaka do pielęgnacji uszczele, uszczelek oraz opon i jestem bardzo zadowolony. Mogę takie rozwiązanie polecić. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.